Dzień dobry, jest z nami Sebastian Kawaciuk, prawda?
Tak.
Nasi najwierniejsi widzowie mogą go pamiętać z korepetycji, których udzielał mu Maciej Gos. E, Jesteś studentem już teraz drugiego roku prawa.
Tak, drugiego.
Czyli te korepetycje się udały, tak? Z czego mnie dostałeś? Miałeś
Z logiki, z Rzymu i z prawoznawstwa.
I wszystko zdałeś?
Tak.
No, super, proszę Państwa.
Dziwi.
No dobrze, a teraz nie o tym. E, Powiedz w ogóle, dlaczego poszedłeś na prawo?
Poszedłem na prawo dlatego, że studia prawnicze dają mi taki ogólny samorozwój.
Mhm.
Nie są to najłatwiejsze studia. Na początku się wahałem, bo to był taka... No, różny nastrój mnie otaczał, bo to też nie jest tak, że po prostu się chodzi na te ćwiczenia, wykłady, jakoś to się zdaje. Trzeba naprawdę usiąść i trochę się pomęczyć w cudzysłowie.
Mhm.
Ale poszedłem na prawo, bo kiedyś miałem takie marzenie zostać notariuszem.
Notariuszem.
Tak.
Nie adwokatem, nie prokuratorem.
Nie, nie, nie. I mam nadzieję, że się spełni.
Okej. Mhm.
I to chyba i tyle, i aż tyle.
No dobrze, rozumiem, że jesteś w środowisku studenckim, czyli mamy niesamowitą okazję, żeby porozmawiać o tym, co młodzi ludzie myślą, robią i żebyśmy się dowiedzieli jako dziadersi, jak to jest tak naprawdę. Powiedz, większość twoich znajomych studiuje?
Tak, większość znajomych studiów.
Tak? Bo teraz jest taka moda, czy tam dyskusja się zaczęła, czy studia są w ogóle do czegokolwiek potrzebne. Rozumiem, że jak chcesz być notariuszem, to są potrzebne. A uważasz, że te studia są ważne, tak? Znaczy uważasz, że to jest dobra droga i nie lepiej by było otworzyć swój biznes już teraz, wejść w jakiś I T, nie wiem, co jest teraz najpopularniejsze i nie męczyć się na uczelni, zwłaszcza, że mówisz, że to dosyć wymagające studia?
Rozumiem. Osobiście większość znajomych chodzi na studia, ale są też tacy, którzy już w wieku dwudziestu dziewiętnastu lat otwierają własne firmy i wiadomo, jakiś ten procent na początku im się nie, jakiemuś temu procentowi się na początku nie udaje, ale niektórzy naprawdę całkiem nieźle sobie radzą jak na swój wiek, więc wydaje mi się, że to nie jest potrzebne każdemu.
Mhm. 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 Mhm.
Jeżeli ktoś tego nie czuje, nie chce mieć tego papierka, też niektórzy, niektóre osoby chodzą po prostu dla takiego papieru czy skończenia wyższej uczelni, to to nie ma kompletnie sensu.
Mhm. Mhm. Tylko jeżeli właśnie chcesz konkretny zawód i masz...
Tak, jeżeli idzie za tym jakaś kariera zawodowa, czy jakiś przyszłościowy zawód, czy w ogóle jakiś zawód.
Mhm. No rozumiem, czyli ty zawodowo jesteś jakoś tam tak. ukierunkowany, wiesz, że chcesz być notariuszem, a powiedz mi, a rodzinnie? Masz dziewczynę?
Mam.
Masz. A no ja wiem, że może słuchać, więc nie wiem, czy będzie zaklarował, ale rozumiem, że chcesz, że to jest stały związek, chcesz z nią być i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
W ogóle planujesz w przyszłości na przykład mieć dzieci? Rozmawialiście na ten temat z dziewczyną, czy to jest za wcześnie?
Zasadniczo tak. Zawsze chciałem mieć dzieci, to było moje marzenie, zawsze była to dwójka, tak.
Ona też? Też, okej.
Aleksandra też.
I tak jak planujecie, że kiedy to będzie? Po studiach, w trakcie jeszcze?
Właśnie o tym zastanawiałem się najbardziej ja.
Mhm.
Najlepiej dla mnie byłoby to po studiach, czyli byłoby to jakieś dwadzieścia osiem trzydzieści lat.
Mhm.
Zresztą tak naprawdę no, to się bardzo zmienia, bo biologicznie myślę, byłoby to gdzieś o piętnaście osiemnaście lat, tak kulturowo pewnie jakieś dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć, yy, ekonomicznie w ogóle, ale no myślę, że tak dla mnie, czy dla mężczyzny około dwudziestego ósmego roku życia posiadanie dzieci jest takie w porządku.
Jest okej. A wśród twoich znajomych też jest taka tendencja? Tak czujesz, że wszyscy to odkładają do właśnie po studiach?
Tak, myślę, że większość młodych chce taką jakąś niezależność finansową najpierw zdobyć i dopiero później gdzieś tam planować dzieci czy przyszłość.
Mhm. Okej. No dobrze, teraz spróbujmy troszeczkę trudniejszy temat. Powiedz mi, no jesteś, studiujesz prawo. Co ty i twoi znajomi sądzicie o praworządności, o tej sytuacji, która teraz jest w Polsce, tak? O tym, jak twierdzą niektórzy, dwuprawiu i tak dalej. Czy się tym angażujecie, czy po prostu czekacie, co z tego wyniknie? Rozmawiacie na ten temat w ogóle? Mhm.
Myślę, że są takie dwie grupy. Niektórzy tak bardzo ambiwalentnie do tego podchodzą, co ma być, to będzie, a niektórzy faktycznie nie do końca się z tym zgadzają, czy po prostu mówią otwarcie, że nie odpowiada im rząd, który obecnie panuje.
Mhm. Mhm.
Chociaż wydaje mi się, że w obecnym, w obecnej sytuacji Polski chyba nie będzie już lepiej. Może lepiej będzie, ale nie będzie już jakoś dobrze albo bardzo dobrze. To są takie świnie, mówiąc o politykach, brzydko to nazwę, które dopadają się do koryta i tak jakby na początku, kiedy każdy chce pokazać, jaki to on jest wspaniały, czy ile to nie chce dać państwu, kiedy dochodzi do tej władzy, ci politycy najczęściej te grabki y, zahaczają do siebie, więc...
Mhm.
Bo też myślę, że młode osoby, czy też w ogóle na studiach prawniczych gdzieś tam zdają sobie sprawę, jak to działa, jaki to jest mechanizm.
Ile osób pójdzie na, z twojego roku na marsz jedenastego listopada, Marsz Niepodległości?
Procentowo myślę, że to może być jakieś dwadzieścia procent.
Nie wiem, czy to jest wyznacznik tego, co, co jest faktycznie na uniwersytecie. A jakbyś chciał zareklamować i powiedzieć, że faktycznie warto mimo wszystko, mimo tego, że te studia są ciężkie, studiowanie prawa, to co byś powiedział? Co jest takiego ważnego w tym? Dlaczego? Oprócz oczywiście.
Uważam, że te studia dają ogólny rozwój.
Mhm.
Yy, można się wielu rzeczy dowiedzieć, ale też skierować na ścieżkę zawodową, ponieważ wiadomo, że przez te pięć następnych lat ta aplikacja, czy też to, co chcemy robić, yy, może się diametralnie zmienić. A sam znam też osoby już po trzydziestce, które, które skończyły studia prawnicze, a pracują w kompletnie innej branży i są zadowoleni.
Czyli w zasadzie też mógłbyś polecić te wykłady Macieja, które mamy na naszych stronach, także osobom, które nie są bezpośrednio zainteresowane prawem jako takim, nie chcą być prawnikami.
Tak, oczywiście, ja sam je oglądam, ale też polecam znajomym i niektórzy naprawdę również bacznie to oglądają.
No to bardzo dziękujemy za to, że mogliśmy Cię ugościć na naszych kanałach i polecamy kolejne nasze filmy. W imieniu Macieja mówię ramen.